Dzień dobry. Zwykle przyzwyczaiłem się do tego, że nagrywam odcinki o transferach już dokonanych, ale tutaj wszystko wskazuje na to, że ten transfer zostanie dopięty w najbliższych dniach. Jeśli się wysypie, no to cóż, tak wygląda rynek, natomiast ci najbardziej wiarygodni dziennikarze na zachodzie, czy to jeśli chodzi o Włochy, Niemcy, czy Anglię, twierdzą, że deal już jest prawie done i Timo Werner za chwilkę podpisze kontrakt z Chelsea. Tak to przynajmniej wygląda w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek. Dlaczego ten transfer jest szokujący? O tym za chwilę. Natomiast można było się spodziewać, że Timo Werner najpóźniej w kolejnym oknie transferowym, czyli w 2021 roku, jeśli chodzi o te letnie mercato, będzie chciał opuścić zespół Lipska. Że robi to teraz, tutaj także nie ma żadnego zaskoczenia. Zaskoczenie wiąże się bardziej z tym, jaki klub wybrał. Ale dlaczego wybrał Chelsea? No właśnie, porozmawiajmy o tym. Julian Nagelsmann powiedział jakiś czas temu, że jeśli jakiś piłkarz, którego on prowadzi, dobije do swojego sufitu, osiągnie szczyt swoich możliwości, to on nie będzie robił mu problemu i absolutnie da mu zgodę na odejście. Przyznał też, że kiedy pracuje się z tak doskonałym napastnikiem jak snajper reprezentacji Niemiec, to możesz u takiego piłkarza poprawić 2, 3, może 5%, natomiast nie jesteś w stanie wznieść go nagle na jakiś nieprawdopodobny poziom, bo to jest facet, który już zbliża się do tego swojego prime'u, dlatego też Julian Nagelsmann nie robił tutaj żadnego problemu, natomiast stanowisko Lipska od początku było jasne, po ostatnim przedłużeniu kontraktu nie było mowy, żeby Timo Werner opuścił klub poniżej klauzuli, czyli tych 55 milionów euro. To mimo wszystko jest i tak cena promocyjna, no ale skoro już Timo Werner zdecydował się ostatnio podpisać ten kontrakt z Lipskiem, no to można było spodziewać się tego, że postawi jednak taki warunek. Ja chwilkę u Was pogram, ale Wy obniżcie mi tę klauzulę, żeby mógł odejść za relatywnie niską cenę. Relatywnie, bo nie do końca wiadomo, jak niedługo będzie wyglądał ten rynek transferowy i czy rzeczywiście wiadomo co, nie będę tutaj mówił nazwy, bo mi znowu YouTube utnie zasięgi, wpłynie na ceny poszczególnych zawodników. Niektórzy, jak na przykład Rudi Völler z Bayeru Leverkusen, twierdzą, że w kontekście piłkarzy, którzy osiągnęli już pewien poziom, na przykład Kai Havertz, te ceny nie powinny spaść i w przypadku Timo Wernera pewnie byłoby podobnie, ale skoro ustalono te 55, no to jest taka kwota promocyjna. I teraz kwestia kluczowa. Dlaczego jestem zaskoczony, że Timo Werner wybrał Chelsea? Nie dlatego, że uważam, że to zła decyzja. Absolutnie nie. Zaskoczony jestem dlatego, że spodziewałem się, że Werner ostatecznie postawi na Liverpool, który jednak z tego transferu się wycofał, między innymi ze względów ekonomicznych, ale też być może reprezentant Niemiec nie miał takiego stuprocentowego przekonania, że jeśli trafi do zespołu Jurgena Kloppa, to z miejsca dostanie właśnie plac, jak to mawiają Niemcy, a jeśli Timo Werner trafiłby do Liverpoolu, to w moim odczuciu on nie rywalizowałby z Roberto Firmino, tylko bardziej z Sadio Mane, który z kolei ostatnio Rozmawiał z Realem Madryt, więc być może gdzieś to odbywało się na takiej zasadzie, że Timo Werner miał świadomość, że tamten transfer może za jakiś czas zostać przyklepany, a być może też Jurgen Klopp wyszedł z założenia, że pewni piłkarze osiągnęli już szczyt swoich możliwości i czasami, jak to mawiał Johan Cruyff, nawet do zespołu, który funkcjonuje idealnie, warto jest wpuścić świeże powietrze i nawet świetnego piłkarza zastąpić jakimś innym po to, żeby cała reszta poczuła rywalizację, żeby poczuła, że nikt nie jest pewny tego miejsca. Natomiast napisałem takiego tweeta, który nie spodobał się kibicom Chelsea, sprowadzając Chelsea do klubu, który zajmuje czwarte miejsce w tabeli Premier League. Być może jest to niesprawiedliwe, natomiast tutaj chciałbym rozszerzyć, o co mi chodziło, że Timo Werner trafił na kiepskie czasy ze swoim prime time'em. Chodzi mi tutaj głównie o to, że gdyby Timo Werner zmieniał klub przed rokiem, przypomnijcie sobie, co się działo w kontekście takiego napastnika jak Luka Jovic, który kosztował praktycznie takie same pieniądze Real Madryt, co Timo Werner Chelsea, a Luka Jovic po pierwsze był piłkarzem, który uchodził za krnąbrnego o charakterku takim trudnym do upilnowania przez trenerów. To po pierwsze. Po drugie, nie sprawdził się w Benfice. Po trzecie, w zasadzie miał jeden taki świetny sezon, a Timo Werner już od ładnych kilku lat utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Jest etatowym napastnikiem kapitalnej reprezentacji i w zasadzie nie ma tutaj żadnego ale. Wszystko się zgadza, kariera modelowo prowadzona od transferu ze Stuttgartu aż do Lipska, przez pracę z Julianem Nagelsmannem, który go rozwinął. O tym za chwilę, więc i kwota porównywalna. Co mnie też zaskoczyło, że nie było większej walki na rynku o Timo Wernera, że w zasadzie skończyło się tak, że przez ostatnie miesiące cały czas mówiliśmy o Liverpoolu, gdzieś w tle pojawiał się temat Bayernu. To mnie zaskakuje, że Hansi Flick, szkoleniowiec Bayernu, jakiś czas temu powiedział, że jemu bardzo zależałoby na większej liczbie alternatyw w ataku, to znaczy, żeby nie wyglądało to tak, że jest Lewy, Gnabry, Coman, ale żeby mógł pozwolić sobie na przykład na żonglowanie tymi systemami i przejście na grę w poszczególnych meczach dwójką napastników, na przykład Timo Werner i Robert Lewandowski. Do tego ostatecznie nie doszło, bo priorytetem Bayernu pozostaje Sané, a także prawdopodobnie Kai Havertz. Werner być może byłby trzeci, może czwarty, piąty, nie wiadomo, ale mimo wszystko to jest zaskakujące, bo Bayern miał na wyciągnięcie ręki za stosunkowo mimo wszystko niewielkie pieniądze Niemca i kapitalnego napastnika. Zaskakujące może być to, że ogólnie niewiele klubów zgłosiło się po Timo Wernera. Być może kiepsko trafił właśnie z tym swoim prime time'em o tyle, że wiele klubów tę pozycję ma obsadzoną, albo przykład Barcelony, tej pozycji nie ma jakoś wybitnie obsadzonej, bo Luis Suarez wrócił do zdrowia, ale ciągle prześladują go problemy głównie z kolanem. Natomiast Barca no nie ma kasy, po prostu no każdy zdaje sobie sprawę, jaka sytuacja ekonomiczna Barcelony po tej właśnie przerwie, a Real Madryt raczej nie rozpatrywał Timo Wernera, ponieważ po pierwsze, podkreślam, ostatnio negocjował Sadio Mane, po drugie wrócił Eden Hazard, który moim zdaniem kłóciłby się troszkę na boisku właśnie z Timo Wernerem, bo to jest dość podobny profil. Mówimy o skrzydłowym i o napastniku, ale oni powiedzmy startują z podobnego miejsca w akcjach ofensywnych i grają mimo wszystko w dość podobny sposób. Może Werner nie jest tak elegancki w swoich ruchach, ale o tym też jeszcze za chwilę. No jak tak sobie przeanalizujemy cały ten rynek napastników, to niewiele klubów się po tego Timo Wernera zgłosiło, a sądzę, że gdyby taka sytuacja miała miejsce na przykład tam rok wcześniej, kiedy wielkie kluby zabijały się o Krzysztofa Piątka, kiedy pisano o nim w kontekście Barcelony, Realu praktycznie cały czas i było to uzasadnione, bo faktycznie takie zainteresowanie się pojawiło, to myślę, że Timo Werner miałby przede wszystkim więcej opcji do wyboru. Wybrał Chelsea i moim zdaniem to jest dobry ruch, bo po pierwsze tak, Chelsea wysyła do świata sygnał, że zamierza odbudować swoją potęgę. Natomiast to jest kwestia, wydaje mi się, w tym całym temacie kluczowa. Czy Chelsea jest klubem docelowym dla piłkarzy? Zależy. Myślę, że dla piłkarzy, którzy chcą się utożsamiać z tym klubem, jak najbardziej. Jeśli mówimy o takich zawodnikach jak Harry Kane, który utożsamia się z Tottenhamem, tak. Natomiast wydaje mi się, że na dłuższą metę, jeśli będziemy mieli do czynienia z piłkarzem, który powiedzmy w trzech kolejnych sezonach w Chelsea strzeli po 30 goli i wtedy zgłosi się klub na poziomie Realu Madryt czy Barcelony, to sądzę, że wtedy taki piłkarz nie będzie rozpatrywał Chelsea jako klub docelowy. Czy powinno się Chelsea rozpatrywać wyłącznie jako klub numer 4 w Premier League? Być może nie, bo być może to jest kolos jednak stojący nie na glinianych nogach, tylko na bardzo solidnych fundamentach. Tym bardziej, że Roman Abramowicz zamierza teraz sypnąć groszem, ściągnął Hakima Ziyecha, ściąga Timo Wernera, niewykluczone są kolejne transfery, m.in. Bena Chilwella z Leicester City, więc zaczyna to rzeczywiście mieć ręce i nogi. Jest świetny trener, Frank Lampard, który okazał się kluczowy przy rozmowach właśnie z Timo Wernerem, bo to on przekonał go właśnie do tej swojej koncepcji i to on prawdopodobnie rozrysował mu tę taktykę i pokazał, że przy okazji tej wymiany pokoleniowej, kiedy powoli będziemy się żegnać z Pedro i Willianem, absolutnie będzie miejsce dla Timo Wernera. No i po trzecie, wydaje mi się, że też Timo Werner, który przekonał się, jak to jest grać z napastnikiem typu Yusuf Poulsen w Lipsku i wyglądało to fenomenalnie, z takim snajperem jak Tammy Abraham też będzie się w stanie dogadać, ponieważ Timo Werner jest gościem, który zagra w kilku systemach, który nie jest, no właśnie, typową dziewiątką, nie jest piłkarzem typowo ograniczającym się do pola karnego, natomiast też nie jest zawodnikiem tak jednowymiarowym, jakim był jeszcze przed pracą z Julianem Nagelsmannem, kiedy lubił rozpoczynać te akcje właśnie tak w stylu Edena Hazarda z lewej strony do środeczka, szybkość i kończymy. Świetna finalizacja. Swoją drogą to mnie też zastanawia, że o faceta, który praktycznie przez cały sezon dotrzymuje kroku Robertowi Lewandowskiemu, który jest piekielnie skuteczny, 25 goli w tym sezonie Bundesligi, nie było więcej walki. Podkreślam, to jest dla mnie mimo wszystko zaskakujące i pojawiły się takie głosy, pisał o tym na przykład Michał Trela z Newans Sport, że Timo Werner może być zbyt jednowymiarowy i trzeba dopasować zespół właśnie pod jego charakterystykę, czyli takiego nietypowego napastnika. Ale z drugiej strony na to zwraca uwagę m.in. Julian Nagelsmann. Timo Werner w tym sezonie stał się piłkarzem bardziej wszechstronnym i on te kilka kluczowych procent dodał do swojej gry. To znaczy Werner to już nie jest taki typ gościa, który będzie ścinał z tej lewej strony do środka, ale potrafi operować na całej szerokości boiska, staje się zawodnikiem mającym zdecydowanie szerszy repertuar. To jest coś, co zdecydowanie powinien poprawić Krzysztof Piątek.
Tak swoją drogą, więc wydaje mi się, że Werner także będzie się rozwijał i to już nie jest tylko szybkość i właśnie ta jednowymiarowość, o której wspomniałem. Poza tym, co jest niezwykle istotne, Timo Werner jest piłkarzem piekielnie szybkim, a w dzisiejszej piłce to jest naprawdę fundamentalne, trzecim najszybszym w Lipsku. I ostatnio czytałem taką analizę poszczególnych napastników łączonych m.in. z Barceloną, ale także z innymi klubami i kiedy porównuje się pewne parametry, szybkość, podania, strzały, wszystko, typ gry, Timo Werner jest piłkarzem, który, tak wynika z tych analiz, przypomina nieco Kyliana Mbappé. Ja może aż tak bym się z tym nie zgodził, ale też nie sądzę, że Timo Werner przykładowo nie pasowałby do Barcelony, ponieważ on ma tę umiejętność cały czas wbiegania za linię obrony, którą posiada także Luis Suarez, a poza tym, no, grając jednak w Bundeslidze musiał nauczyć się pracy. Tam napastnik nie jest takim kołkiem, który jedynie gdzieś tam stoi przy obrońcach, tylko praktycznie cały czas musi pracować, cały czas musi być w biegu, cały czas musi naciskać i presować tych obrońców. On to potrafi, więc dla niego przeskok z Lipska, który tak fenomenalnie poradził sobie ostatnio z Tottenhamem w Champions League, do Premier League teoretycznie nie powinien być jakoś wymagający. Więc można powiedzieć, że u Juliana Nagelsmanna Timo Werner przeszedł prawdziwy uniwersytet futbolu, tam poznał piłkę zupełnie na nowo, a teraz, jeśli już jesteśmy przy uniwersytecie, jeśli nie zgadzacie się, pozdrawiam kibiców Chelsea tutaj z moją opinią, zapraszam także do posłuchania Andrzeja Twarowskiego, czyli profesora, jeśli chodzi o Premier League. Halo Andrzej.
Cześć, siemanko, witam wszystkich. Cześć Ćwiąki, Timo Werner. Powiem szczerze, jestem zachwycony, że ten piłkarz trafia do Premier League. Wcześniej mówiło się o Liverpoolu, ostatecznie będzie grał na Stamford Bridge i ja uważam, że to jest całkiem słuszna koncepcja i dla piłkarza, i dla Franka Lamparda, i dla całej drużyny Chelsea, i dla kibiców The Blues. To nie będzie Eden Hazard, bo Timo Werner nie ma tej miękkości ruchów, ale to też są trochę inni piłkarze, bo Hazard to jest bardziej skrzydłowy, a bardziej pomocnik, może tak to bym określił, a Timo Werner to jest napastnik, albo boczny napastnik, albo środkowy napastnik. Zawodnik, który zupełnie zmienia, powiedziałbym, możliwości trenerowi, jeśli chodzi o dobór taktyki. U Nagelsmanna grał chyba we wszystkich ustawieniach świata. Pamiętajmy, że on może się świetnie czuć i w układzie z trójką napastników, i w układzie z dwójką napastników, bo nie można tego wykluczyć. Ja tylko wszystkim przypomnę, że był na przykład taki mecz Premier League w tym sezonie, który Chelsea wygrała z Wolverhampton, niełatwy rywal, to każdy wie, 5-2, grając właśnie trójką z tyłu, dwójką napastników. Timo Werner, Tammy Abraham, tam niczego nie będzie moim zdaniem brakować. Ale też możliwy jest taki układ, że na przykład jadą na spotkanie z Manchesterem City i wtedy Abraham zostaje sobie na ławce, a na dziewiątce gra Timo Werner, bo Timo Werner ma tę niezwykłą umiejętność jakby wyjścia na pozycję wbiegania za linię obrony rywala. To jest akurat ten element, którego moim zdaniem do tej pory drużynie Chelsea brakowało, także wydaje mi się, że tutaj idealnie zdiagnozował swoje potrzeby Frank Lampard. Do tego wszystkiego mamy tam naprawdę fajnych piłkarzy, bo jak będzie zdrowy Pulisic, dochodzi Ziyech. Zastanawiam się, jak to będzie właśnie z Ziyechem, bo Ziyech też może być przecież taką ósemką albo dziesiątką. Niekoniecznie musi grać na skrzydle, bo można tam postawić Pulisicza, na środku Tamiego Abrahama i z lewej strony z takim zejściem do środka do strzału Timo Wernera. Nie przypuszczam, byśmy kiedykolwiek podczas naszych transmisji użyli sformułowania cierpienia młodego Wernera. Patrząc na jego popisy w Premier League, wydaje mi się, że cierpieć to bardziej będą obrońcy, którzy na swojej drodze spotkają się z Timo Wernerem. I to nie tylko taki styl biegania, jak te króliczki Duracell. Jak już wszystkie padają, to Timo Werner po prostu ma takie gazicho, że mózg się lasuje. Także to tyle ode mnie. Troszkę pada, ale to jest bardzo, bardzo dobre, tak zwany typisch English weather pod temat, który mi zadałeś. Także pozdrowienia dla wszystkich. Halo Ćwiąki, halo Ożarów.
Dziękuję Panie Andrzeju za opinię. Tak to w skrócie wygląda, jeśli chodzi o spojrzenie na transfer Timo Wernera do Chelsea. Uważam, że jest to rozsądny ruch ze strony Timo Wernera, który być może, no właśnie, rozsądnie oszacował swoje możliwości i uznał, że jeśli teraz przejdzie do Chelsea, to powinien sobie po prostu poradzić i wykorzystał ten moment, bo być może gdzieś, gdyby pozostał w Lipsku na kolejny sezon, to zacząłby się dusić i po prostu cały czas przy tym suficie obijałby się jak taka mucha o sufit i już by dalej nie był w stanie się rozwijać, więc jest to super transfer Timo Wernera. Jest to bardzo dobry ruch ze strony Chelsea, która wysyła taki konkretny sygnał światu, że absolutnie należy się z nią liczyć w kolejnym sezonie. Co zrobi Lipsk, to jest temat na osobną opowieść. Ralf Rangnick, Oliver Mintzlaff, oni cały czas powtarzają, że nie zamierzają zbaczać z tej obranej już dawno drogi i raczej będą ściągali cały czas piłkarzy rozwojowych. Przede wszystkim tacy zawodnicy jak Kevin Kampl, starsi, to jednak są wyjątki, przy których ci młodzi mają się ogrywać. Będą ściągać młodych piłkarzy, ale jak mówił Julian Nagelsmann, przede wszystkim dobrych, bo wiek tutaj nie jest kluczowy i tym głównym kandydatem do zastąpienia Timo Wernera wydaje się być Milot Rashica, który będzie do wyjęcia prawdopodobnie za niższą kwotę, jeśli Werder pożegna się z Bundesligą. Ta początkowa klauzula tego piłkarza wynosiła 38 milionów euro, ale ona po spadku ma właśnie spaść do 15 milionów, więc to są totalne grosze z punktu widzenia Lipska. No i tak to wygląda. Jeśli Chelsea faktycznie rozpatrywała takie kandydatury jak Pierre-Emerick Aubameyang, za którym mocno optował Petr Czech, który docenia jego profesjonalizm z tych czasów, kiedy razem występowali w Premier League, no to jednak wydaje się, że Chelsea też idąca nie do końca w kierunku Lipska, no ale jednak też stawiająca na to kolejne pokolenie, czyli Mount, Hudson-Odoi, Pulisic, teraz także Timo Werner, po prostu trafiła w sam środek tarczy i Chelsea. Jeszcze to okienko tak naprawdę się nie otworzyło, nie do końca wiadomo, jak ono będzie wyglądało, ale też biorąc pod uwagę problemy finansowe innych klubów bądź jakąś pasywność poszczególnych klubów, Chelsea wykorzystała ten okres, kiedy nie mogła robić transferów i teraz zaczyna nam wyrastać na absolutnego króla polowania, zanim to polowanie tak naprawdę jeszcze się rozpoczęło. I myślę, że ten ruch, ściągnięcie Timo Wernera teraz może ruszyć jakąś mini lawinę i zaczną się po prostu transfery, chyba że podkreślam, w ostatniej chwili wkroczy tutaj jakiś klub, nie wiem, czy to będzie Liverpool, w świetle doniesień The Athletic przede wszystkim o tym, że Liverpool nie chce teraz tak szastać pieniędzmi, pewnie jest to mniej prawdopodobne. Czy będzie to Manchester United, też nie wiadomo, ale nie można oczywiście wykluczyć, że jakiś klub jeszcze zgłosi się po Timo Wernera, więc tyle z mojej strony, tak to wygląda. Uważam, że w tym momencie jest to, tych transferów nie było oczywiście wiele, ale jest to absolutnie transfer numer 1, jeśli chodzi o lato 2020 w Europie. Zobaczymy, co przyniosą kolejne tygodnie. Tak to wygląda. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za komentarze i za łapki w górę, także pod kolejnymi filmikami, bo dzięki temu te algorytmy znowu skoczyły. O to samo proszę tradycyjnie tutaj i piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. Tyle. Dziękuję.